Magda Adamowicz, dzień dobry. Mróz nie odpuszcza. Poprzedniej nocy temperatura w Szymanach wyniosła minus dziewiętnaście stopni, a kolejne noce mogą być jeszcze zimniejsze. Do tego w części kraju sypnie też śnieg. Gdzie konkretnie, to zobaczmy na mapach, bo ten śnieg już w ciągu najbliższych godzin pojawi się na południu i na południowym wschodzie. Lokalnie mogą to być opady intensywne do dziesięciu centymetrów w ciągu dwunastu godzin, a z kolei na północnym wschodzie, zwłaszcza na Warmii, Mazurach oraz na, Mozo- na Mazowszu mogą tworzyć się liczne i gęste mgły, które, uwaga, mogą mieć charakter marznący, tym samym będą powodować szadź. Ale najważniejsza informacja tej nocy jest taka, że będzie bardzo, ale to bardzo zimno. Minus czternaście stopni prognozujemy między innymi w Olsztynie, ale lokalnie spadki temperatury mogą być jeszcze większe. Minus dwanaście stopni w centrum, a minus siedem w Krakowie i w Rzeszowie. Również w ciągu dnia mróz będzie trzymał się w całym kraju. Do Polski cały czas spływają arktyczne, chłodne masy powietrza, w związku z tym nigdzie nie zobaczymy dodatnich wartości na termometrach. Od minus ośmiu stopni w Olsztynie i w Suwałkach do minus pięciu między innymi na zachodzie. Śnieg cały czas będzie pruszył na wschodzie, na południu, a lokalnie znowu, zwłaszcza na, Subel- na, Suwa- na Lubelszczyźnie i na Podkarpaciu, może tego śniegu spaść więcej do dziesięciu centymetrów. Wiatr słaby i